Maciek!
Co?
Halo! Maciek, słuchaj, jakiś czas temu kopaliśmy się do Chin, nie?
Co jest? No.
I powstała nowa dziura. I ta nowa dziura prowadzi do Ohio podobno, wiesz.
Jaka dziula? Ohio?
Ohio go za...
O, to ja mam do ciebie właśnie, no właśnie, spaliłeś mi żart, bo właśnie chciałem Ohio, Christian Chan, Ohio!
No. Słucham. <laughs> Witam Maciuś Cian, dzień dobry. Słuchaj, ja chciałem zrobić jedną rzecz, bo ostatnio mnie kusili, że zostawią łapkę tylko jeśli kupię coś w sklepie, więc uwaga, kupuję coś w sklepie, kupię Nuka.
Siema. Za bobuksy? Coś najtańsze. Co? A Nuke to nie jest
Nuke! Nie wiem.
Czy Nuke to nie jest najgorsze?
Kupiłem go. O, mam go.
Co jest?
<laughs> Nie mam takiej bomby, mam taką bombę.
Za ile kupiłeś? Powiedz mi. Powiedz mi, za ile kupiłeś Nuka?
Za 300 Bobux. O, o.
Co jest? O, <laughs> chyba to nic nie...
O, o. <laughs>
<laughs>
Ale żeś poleciał pięknie.
To... Słuchaj, ja myślałem, że to jakaś atomówka czy coś.
Proszę.
Nie no, teraz to nic mi to nie zrobi.
Nie? O. Dobra, to stań przy tym. Stań, masz, stań przy tym.
Dobra. Dobra, stoję. Ja nawet stanę na to.
Elo. <laughs> Wystrzelony.
<laughs> Tylko do góry podskoczyłem. Wystrzelony Maciuś.
O. Idziemy, idziemy, Maciu. Dzisiaj musimy się znowu...
<laughs> O, jaka dziura już.
No zobacz, już dokopaliśmy w międzyczasie.
Ej! Wow!
Musimy się dokopać do Ohio.
Ładnie!
Idziemy. Ohio.
O kurde. Ohio gomenasai.
<laughs> Ohio, Onician. <laughs>
Ej, ile roboty za nas zrobili, cio? <laughs>
No ej, ja się tu w ogóle odbijam cały czas. O, tu już jest tego.
Ja cały czas... O nie, o nie, o nie, już jestem przy bombach.
Siema. O nie, o nie, o nie. Ej, ja rzucam tego, ja rzucam nukami cały czas.
<laughs>
<laughs>
A tutaj będzie ilość klików moich, ile puściłem bomb, czy nie?
Słuchaj, bo ja kilka nuków puściłem na dół, jakby co. <laughs>
Dobra. A nuke to zrobi większą wyrwę, czy mniejszą wyrwę, jak myślisz?
No nie, no mniejszą, mniejszą, skąd? Nuki to są takie nie...
Gdzie jesteś, w rogu mapy, czy gdzie?
W rogu mapy, tak.
Dobra, dobra, to o, widzę twoje nuki chyba są.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Co się dzieje?
No, ja nie ogarniam wzrokowo, co się dzieje, nie?
Piękne to jest!
Ale kosmiczne to jest, ach.
Niby takie proste gry, a bawią.
Siema, Light Snow, co tam?
O kurde. Jak staniesz przy ścianie, to czasami jesteś w stanie się zbagować lekko.
I widać, co jest za granicą, nie?
Tak, i widać, co jest za granicą mapy, więc może trafimy do Ohio. Tylko nie...
Dobra, <laughs> szybciej?
Tam chyba było, że na minus 1000, 2400 jest.
2400, 2400.
Ale wydaje mi się, że odkąd przyszliśmy, to szybciej to idzie.
No bo te nuki chyba robią robotę coś, co?
<laughs> W sensie, no wydaje mi się, że mogą. O!
Nie no, grubo. O, jesteśmy, poza mapę!
O! Jest Ohio!
Nie! Ja byłem poza mapą!
Nic nie ma w Ohio. Jak poza mapą? Wystrzeliło cię?
No poza mapę wystrzelili mnie i nie jestem w Ohio już!
<laughs>
Nie no, muszę zlecieć na dół, no tak!
Wróciłeś! Tu jest Thanos! Jakbyś chciał z Thanosem. Siema Thanos. Mam coś dla ciebie.
To zdążę? Ile mam jeszcze czasu? Czas do zresetowania.
40 sekund!
Nie zdążę!
Szybko!
Nie zdążę, to jest oszukany czas.
O! Zginąłem.
No nie!
<laughs> Wszyscy zginęliśmy. <laughs>
No nie, ale może jeszcze będę mógł zobaczyć.
Nice.
Ja myślałem, że ten nuke będzie trochę lepsiejszy.
A chwila, dostaliśmy jakieś pieniądze. Dostaliśmy 1000 punktów za to. O!
Święta bomba, coś tam.
Wlazłem w jakąś inną grę, poczekaj. Dobra, jestem z powrotem, witam, dzień dobry. Czy mogę kupić coś za 1000?
Dobra.
Nie.
Ja patrzę, za 1000 dni, to co ty?
<laughs> Nic.
Ale ja myślałem, że ten nuke to będzie najlepszy, wiesz?
Nic, bieda.
A to było takie słabe trochę.
W sensie jest spoko, ale... No zobacz, oni tu się na razie dokopali do... No 1000 bloków, 1000 bloków, 1000 bloków.
No zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczę.
Przez minutę, nie? 1000 bloków.
No, dobra.
I teraz czekaj, ja tylko spadnę trochę niżej i zaczynam rzucać nuki w tym momencie, w rogu.
Teraz od minuty. Dobra, rzucaj. Dobra.
Rzucam nuki, zobaczmy, jak to wygląda.
Dobra. Mówisz, że 1000, tak? Oni.
Tak, 1000 w minutę jakoś nam poszło.
Dobra. Mi się wydaje, że jednak to nie zrobi jakiejś dużej różnicy, <laughs> ale mnie miota.
O Jezus. O Jezus, mnie ścięło na moment, nie wiedziałem, co się dzieje totalnie.
Kurde.
No patrz, i teraz przez 20 sekund skopaliśmy 1000.
No, powiem ci, no to jest szybko.
Nuki chyba robią robotę tutaj, kurde.
Robią, robią, ale w ile minut dostaniemy się do Ohio?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Ile wcześniej to trwało?
<laughs> Wcześniej już 5 minut, 5 minut było, jak się kopaliśmy.
A, bo my przyszliśmy na połowę roboty chyba. Dobra, zaraz zobaczymy. O kurde, gdzieś mnie wyrzuciło, nie wiem, czy to dobrze tak do was, ale tak, wy jesteście teraz tu.
A, spokojnie, mnie cały czas wyrzuca. <laughs> Nie przejmuj się.
<laughs> Ile twoich czerwonych bombek?
Zobacz, i teraz patrz, byliśmy na 4000, a zobacz, mija minuta teraz, a już 2000 wykopaliśmy w tym czasie.
No. Czekaj, bo ten timer leci jak...
No, no.
A, do tyłu, minusowo, minusowe punkty dostajemy jakieś.
No, a <laughs> jakby miał dodatnie lecieć?
No, <laughs> żebym wiedział, na którym piętrze jestem, a teraz nie wiem, na którym jestem.
<laughs> A, pięknie. No jesteś na 1500 i jedziesz w dół windą, rozumiesz to?
O kurde. Nie no, nie trafimy aż tak na sam dół, na cioty.
Jedziesz aż na minusy. <laughs>
O, zimówkę teraz mamy, na zimowej mapie musimy przetrwać.
Tak, zimówka, ale zimówkę szybko przebijemy raczej.
No bo to śnieg, nie? A śnieg łatwo zniszczyć.
O kurde. Powiem ci, że ja momentami mam wrażenie, że ja mam taki cooldown, że ja rzucam tych nuków i one nie lecą w jednym miejscu, w jednym momencie, tylko one tak nie lecą, nie lecą i potem nagle pojawia się 20.
Tak?
<laughs> Tak, takie...
Czekaj, czekaj, bo ja nie widzę, ja widzę 4 na razie.
<laughs> Ja się odbijam jak klocek.
Więcej nie. No ja właśnie też, czekaj, czy ja mogę uspokoić trochę ekran?
Patrz, i oni tu chyba mniej więcej ostatnio byli jakoś, mając 5 minut.
Mogę.
No to...
O, no to przestań.
Wydaje mi się, że jest sensowniej, nie?
No, ja widzę, że robię inną taktykę, obserwuję z góry, co się dzieje.
<laughs> Ty się lenisz, a nie obserwujesz z góry.
Czekaj. Czy próbuję, mogę jakoś wyrzucić tutaj Robloxy?
A.
Nie mogę. O kurde, już taka ogniowa.
Pu. Cześć, Maciuś. O, czekaj, zejdę do ciebie.
Siema. Aaaa, bomby, bomby, ja nie chciałem! Dobra.
Siema.
Gdzie jesteś?
Siema, bomba.
O, siema.
<laughs> Zobacz.
Obserwuję to. <laughs> Jaki wysyp leci, co jest w ogóle?
<laughs> Leci kilka sztuk, dosłownie, nie przejmuj się.
<laughs> Ej, tu jest dobra miejscowa, wiesz, bo zaraz będziemy mogli skakiwać.
Ale i tak musimy zejść niżej teraz, żeby rzucać. A, odbiłem się!
Nie, nie musiałeś, czekaj.
<laughs> O, dobra, tak, o, dobra, tak, dałem radę.
Dałeś radę? Gdzie jesteś? A gdzie?
Stoję tutaj gdzieś na dole, o.
Jeszcze niżej? Jeszcze niżej, bo cię nie widzę, dobra.
Jeszcze niżej stoję, tak. Ja stoję, zaraz się to chyba rozwali.
Uwaga, gdzie jest to? A, widzę, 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 widzę cię, dobra.
No, stoję sobie tu. Proszę bardzo, wszystko spada bardzo ładnie.
Ej, czemu ona rzuca w ciebie?
Jesteśmy już w Ohio! Maciek!
Ohio!
O.
Nie, nie jesteśmy, oszukałeś nas.
Okej. Jesteśmy już w tym momencie, patrz, teraz.
2400.
Cyk i jesteśmy już. Jest!
Dobra, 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 nie spamować, nie spamować, bo mnie znowu wyrzucicie.
Jest! Jest!
Jest Thanos, mam Thanosa rękę.
Rzucam bomby wszystkim, niech wszystkich wywali, elo!
Siema Thanosik, Thanosik Chan, Ohio, Ohio.
<laughs>
<laughs>
Tanosik cian. <laughs>
O, w Ohio nic nie ma.
Ja mu zostawiłem kilka bomb, jakby co.
Jak w Ohio nic nie ma?
No nie ma nic w Ohio.
Aaaa! <laughs> Wyrzuciłeś mnie na drugą stronę.
<laughs> Czy ty <laughs> zostałeś wystrzelony. Dobra, rzucam bomby, rzucam bomby.
Co tutaj się jeszcze dzieje? Jakiś sekret, sekret na rogu mapy, sekret na rogu mapy.
Jaki sekret na rogu mapy? Tu nie ma nic, to jest tylko słoma.
Ohio, Ohio, Ohio jest prawdziwe.
O. Koniec, koniec, zginęliśmy, nie ma nas.
Nie mogliśmy tak szybko zginąć.
Ale dostajemy tylko 1000 punktów za zrobienie tego.
No, bo jest napisane jak w.
To nie jest...
Aby zdobyć punkty, musisz dotrzeć do Ohio. Za każdym razem, gdy dotrzesz do Ohio, otrzymasz 1000 punktów.
No tak! No tak, ale 1000 to jest mało.
Ohio znajduje się przy poziomie Y.
<laughs> Widziałem, jak poleciałeś.
<laughs> Ktoś mnie strollował, chyba że to twoja bomba była.
Nie.
O. Ty nikt nie pomyślał, żeby destrukcji robić u góry, nie?
<laughs> No nie, nie można chyba.
<laughs> O nie!
A!
A! Kurde, ty jakie to są owoce?
<laughs> Ten tam tańczy.
<laughs>
<laughs>
Ja muszę uważać, czy...
Na co musisz uważać, Maciuś?
O. No moje miny teraz są za mną. <laughs>
<laughs> Oj, oj, oj. <laughs>
Ja spamuję u góry, zobaczymy, co się stanie, czy zniszczymy świat.
Tak? U góry spamujesz? A okej, dobra, rozumiem.
O kurde, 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 wow!
<laughs> Gdzieś ty poleciał?
Jak podskoczyłem, wow! Jak ja skaczę wysoko.
Gdzie ty jest? A, tam jesteś. A!
No.
<laughs> Spadłem na sam dół!
One po czasie.
<laughs> Prawie.
Mogłeś spaść, gdzie na sam dół mogłeś spaść na dół?
No zrzuciło mnie do przerwy, do tej, no, do tego zrzutu.
A co to jest? Battle... O nie, wsiadłem do innej gierki.
Ty, chwila. No właśnie widzę, że cię nie ma już tam nawet na serwerze. Tak chcę otworzyć, zobaczyć, ile bomb rzuciłeś i nie macie. No cóż, co mogę powiedzieć?
Chwila, już wchodzę, już wchodzę.
<laughs> Co mogę powiedzieć? <laughs> A właśnie, czy ja mogę w ogóle zrobić restart charakter i wejść na górę? To jest moje pytanie. O, mogę. Siema, Maciek.
Siema.
Siema.
Witam po krótkiej przerwie.
<laughs> Jak Go wywaliło na sam brzeg!
No, siema, witam po krótkiej przerwie, wyrzuciło mnie, ale ty jak mnie daleko zrespawniło w ogóle, nie?
Witam. Nie zrespawniło cię, tylko po prostu postawiłem minę i tylko się pojawiła twoja postać i zostałeś wystrzelony w kosmos.
Dobra, zobaczymy, które bomby kogo pokonają.
<laughs> Ty już poleciałeś gdzieś. <laughs> Ja też poleciałem.
Gdzie ty jesteś?
Ale te małe bomby chyba nie mają takiej siły, nie?
Poczekaj. Ja jestem ciekawy, ile mam punktów. 2000 tylko. O nie.
Ja też mam tylko 2000, co myślałeś? Ej, te małe bomby nic nie robią, tymi małymi się nie jesteś w stanie przewrócić.
O nie.
Ale tymi dużymi, te duże to już robią robotę.
Dzień dobry, panie Piłko. Co ja mogę kupić tu? Nic.
Piłko?
Aha. Tak, bo tu pan piłka sprzedaje, pan koszykówka.
Przepraszam, pani Piłka, co mogę kupić? Możesz kupić Ohio, Onician.
To idziemy zobaczyć na dół do nich, jak sobie poradzili bez nas.
Idziemy, oczywiście, że idziemy. Tylko zastanawiam się, gdzie jest taki środek wykopany.
Dobra.
Chyba tu, nie? A!
Tutaj, chyba jo. Skaczemy. O,
Odbiłem się od ciebie.
co jest? Czemu rzuciłeś?
Nie rzuciłem niczym.
Dobra, skacz na dół.
Siema, ja tu już jestem niżej, Onician.
No widzę właśnie, bo mnie popchnąłeś wcześniej.
<laughs> Nieprawda, ty mnie popchnąłeś.
Dobra, zobaczymy, jak daleko polecimy.
Mam wszystko na nagraniu.
Nie masz nic na nagraniu. Oni są dopiero tutaj? Nie gadaj.
O, musimy im pomóc, bo są dopiero na 1000, kurde.
Nie, no i to ile ty? No w 5 minut znowu to samo. Trzeba spamować, spamować, spamować i do Ohio.
Spamming! Lecimy na dół! Zdobyć trzeciotysięczny punkt oczywiście.
Który tysięczny punkt?
3000 żeśmy mieli, bo mamy 2000 na razie. No.
No tak. A ktoś ma tutaj dużo?
Tylko jeszcze musimy 2,5 tysiąca bloków w dół polecieć.
Kurde, tutaj wszyscy są nowymi graczami, bo mają tyle samo punktów jak my.
Czymi? No wszyscy bombami zwykłymi walą, tak.
A jest napisane, ile bomb puściłeś.
Tak, a ile ty puściłeś?
A.
190! Ty się chyba obijasz, ty!
<laughs> Ja w ogóle nie klikam, szkoda mi myszki. <laughs>
<laughs> A no, bo na myszce było napisane, że mogę zrobić tylko 10 milionów kliknięć, więc nie używam w ogóle.
Słuchaj, producent powiedział, że 10 tysięcy kliknięć mogę na niej zrobić, więc oszczędzam.
<laughs> Myślałem, że 10 milionów, a to tylko 10 tysięcy.
<laughs>
To ty chyba myszkę wymieniasz co drugi dzień.
No, to jest mało. Co tydzień nowa myszka musi wlatywać. <laughs>
A co tydzień to i tak mało klikasz realnie, kurde.
No, staram się ograniczać, wiesz, nie?
<laughs> Oszczędnie.
<laughs>
Tym razem nie kliknę, tym razem sobie dam spokój.
Tak. Tym razem to niech mnie gierka zrandomizuje i będę chodzić lewo, prawo bez kliknięcia myszki.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. Nie klikam, nie.
A wiesz, czasami w których gierkach ja gram w FPS-y, to ja strzelam na spacji, nie? Żeby oszczędzać myszkę.
<laughs> Przyciskajesz sobie inny klawisz.
<laughs> Tak, tak, żeby nie klikać lewy przycisk myszki.
Bo klawiatury tańsze niż myszki obecnie.
No kurczę, no.
Lecimy na dół, już jesteśmy prawie, Maciuś!
<laughs> Dobra, teraz już widzę, jesteśmy.
Jesteśmy!
Nie spamować, ludzie, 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 ludzie!
Woo!
Ej, do UFO.
Spamming!
O, myślałem, że to UFO.
Ja przynajmniej trochę im zaspamowałem.
Ej, tutaj na dole coś jest jakaś... Ej, nie, no wy pod łapę.
Gdzie tutaj? Gdzie tutaj na dole?
No i na samą górę mnie zrespawniło.
<laughs> To zeskakuj.
Nie zdążę, bo 3 sekundy zostały.
Siema. Halo. 2 minuty. <laughs> Amogus.
To nie są 2 minuty, tak? To zobacz, jak 2 minuty szybko uciekają, zobacz to.
No widzę, że szybko uciekają, kurde. A czego się spodziewałeś?
No, to jest czas jakiś środkowoeuropejski. <laughs>
To jest mniej więcej, kiedy potrzebujesz zrobić coś pożytecznego.
Nie, oho.
Koniec.
No i wyrzuciło mnie chyba.
No i tyle. Także udało nam się dostać do Ohio nawet 3 razy. Niestety nie było Ohio Onician. Nie znaleźliśmy żadnej anime dziewczyny. <laughs> Ludzie się wywalają w kosmos.
Ohio!
<laughs> Trzymajcie się, ciepło, do usłyszenia.
<laughs>
No i cześć!
Siema!